Wieści od zapłakanej Pavlović i jej męża nadeszły w niedzielę rano. To jednak nie były plotki. Iwona Pavlović Tańcu z Gwiazdami ma opinię wymagającej i bezkompromisowej. Przed jej oceną drży niejedna para. Prywatnie jest jednak kobietą o złotym sercu i szczęśliwą żoną. Wspólnie ze swoim mężem Wojciechem Oświęcimskim tworzą zgraną parę już od piętnastu lat. Zakochani małżonkowie na kanapie Halo tu Polsat zdradzili ich receptę na udany związek. Tylko pozazdrościć. Iwona Pavlović jako jurorka Tańca z Gwiazdami realizuje się od samego początku programu. Do historii przeszły już jej uszczypliwe, lecz pełne humoru wymiany zdań, najpierw z Beatą Tyszkiewicz, a teraz z Ewą Kasprzyk. Przed oceną Czarnej Mamby, bo taki przydomek zyskała pani Iwona na przestrzeni lat, drążą wszyscy uczestnicy show Polsatu. Iwona Pavlović i Wojciech Oświęcimski świętują piętnastą rocznicę ślubu. Prywatnie Iwona Pavlović jest ciepłą kobietą o złotym sercu i troskliwą żoną. Ze swoim mężem menadżerem Wojciechem Oświęcimskim świętuje właśnie piętnastą rocznicę ślubu. Z tej okazji zakochani pojawili się na kanapie programu Halo tu Polsat. W rozmowie z Maciejem Rokiem i Agnieszką Hyży wyjawili kulisy swojego związku. Między nami wciąż się dzieje. Nie wiemy nawet, jak to zleciało. Ostatnio rozmawialiśmy o tym i nie mogliśmy się nadziwić, że to już piętnaście lat, opowiedziała jurorka Tańca z Gwiazdami. Ich ślub odbył się pod Olsztynem w uroczym miejscu. Para miała ogromne wesele na około sto trzydzieści osób. Jak czuli się w tym dniu? Dla mamy założyłam czerwoną suknię, ponieważ prosiła mnie, żeby nie była czarna, chociaż chciałam, zdradziła Pavlović. Pavlović i Oświęcimski opowiedzieli także o początkach swojej znajomości i nietypowych zaręczynach. Czy była to miłość od pierwszego wejrzenia? Bardziej Iwonka mi się oświadczyła. Stwierdziła, że to koniec chodzenia ze sobą. Cały czas miała problem z tym, kim ona dla mnie jest.
Planowałem oświadczyć się w czasie nagrań programu Taniec z Gwiazdami, ale chciałem zobaczyć jej reakcję szybciej i zrobiłem to na stacji benzynowej po drodze. Dałem Iwon pierścionek i poszedłem zapłacić za benzynę, wyznał Oświęcimski. Zakochani małżonkowie opowiedzieli o tym, co lubią robić wspólnie oraz o swoim przepisie na udany związek. Ja jestem aniołem dla mojego męża, robię mu herbatkę z cytrynką taką, jaką lubi. Dbam bardzo o Wojtka, podsumowała Czarna Mamba. Pavlović zalała się łzami w Halo tu Polsat. Na koniec twórcy programu Halo tu Polsat przygotowali dla Iwony Pavlović i jej męża niesamowitą niespodziankę. Mateusz Gessler wprowadził do studia mamę jurorki Task z kwiatami. To wydarzenie wywołało ogromne wzruszenie i łzy w oczach celebrytki. Mama pani Iwony wyznała, że na weselu swojej córki tańczyła z Rafałem Maserakiem. dziewięćdziesiąt jeden latka pochwaliła także swojego zięcia Wojciecha Oświęcimskiego i przyznała, że jest bardzo dobry dla jej córki. Pani Iwonie i panu Wojciechowi życzmy wszystkiego najlepszego. Wiele radości z życia i wzruszeń.